Siemanko, witajcie w odcinku, w którym otworzymy sobie paczuszkę, która do nas przyszła. Była to wymiana. Zobaczymy, co tu się udało załatwić. O, zapakowane podobnie jak moje, czyli w puszeczkę. Puszeczka zawsze spoko sprawa. Temu jak macie puszeczki, a na przykład wysyłacie często listem czy czymś, to sobie zawsze je zostawcie, bo to jest mega wygodna rzecz do wysłania. Bo tylko i wyłącznie wrzucacie sobie właśnie w... Ta puszka jest w ogóle mega genialna, ona jest taka wytłoczona, więc spoko opcja. No, zapakowane perfekcyjnie. Dobrze, i co my tu mamy? O co tu chodzi? O, Pro Elite Wojt, Wojtek Szczęsny. Mega fajnie, to chyba tak ktoś dorzu- dorzucił mi po prostu te bazówki. Wycięte widzę z tego, z albumów, ktoś sobie powycinał. Energy. Uuu, i patrzcie, limitka. <coughs> Ale Energy Salah. Mega fajnie. Po drugie sobie to powyjmuję, bo ja raczej i tak tego nie będę tak trzymał. Ale ktoś jest kreatywny. Limitka, tu, tu Hameni. Tu jest, tu jest ten Salah, tak. O, tu są karty Krystal. Jest mega spoko. To jest ta karta y, Wojtka Szczęsnego, Proelitka. Niestety bez limitu. Powyjmuję. Dobra. A patrzcie, co tu mamy. Kartę Black Edge Edition. Thomas Müller. To jakieś te... Giroud oraz Gabriel Jesus. I tutaj do tego trzy karty Krystal, więc ogólnie według mnie no wymianka mega, mega dobra. Patrząc na karty, które dostaliśmy. Też tam wysłałem dość sporo kart z Premier League niepotrzebnych mi, ale myślę, że i tak i tak fajna wymiana, bo dużo wartościowych kart udało się załatwić. No a tutaj mamy jeszcze, patrzcie, Martineza, João Mario, Bruno Guimaraes. O! Czemu mi się język tak plącze? Wirtz i Bru- Bruno Guimaraes. Boże święty, co jest ze mną? Cyk. Okej. Niestety zawsze lekki stresik przed kamerą, chociaż już tych filmików trochę wrzuciłem, zawsze jest. I czasami niestety tak to wygląda, że jakieś czytam nazwisko, które ogólnie jest proste, a język gdzieś się łamie. No i co? Wymiana wygląda tak, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kart Krystal.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart Limited Edition, kartę Pro Elite Wojtka Szczęsnego, trzy karty Black Edge Edition i do tego kartę Energy Mohameda Salaha. Według mnie mega, mega top. Wydajcie znać, co o tym sądzicie. Ja Wam serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę.